Do wysłuchania podcastu zaprasza Ośrodek Karta oraz Kulczyk Investments.
Ogłaszam wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym po rozpoznaniu z udziałem wnioskodawcy oraz Sejmu i Prokuratora Generalnego na rozprawie w dniu dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego wniosku grupy posłów o zbadanie zgodności artykułu cztery a ustęp jeden punkt dwa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży z artykułem trzydziestym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przez to, że legalizują praktyki eugeniczne w stosunku do dziecka jeszcze nieurodzonego, odmawiając mu tym samym poszanowania i ochrony godności człowieka, ewentualnie oraz dwa tysiące pierwszego roku numer sto pięćdziesiąt cztery, pozycja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa, jest niezgodny z artykułem trzydzieści jeden ustęp trzy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku. Warszawa. Magister Julia Przyłębska, prezeska Trybunału Konstytucyjnego, ogłasza wyrok orzekający, że możliwość aborcji z powodu ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu jest niezgodna z polską konstytucją. Protestować! Mamy prawo protestować! Ten wyrok wywoła protesty, które z krótkimi przerwami potrwają miesiąc i rozleją się na całą Polskę. dwudziestego ósmego października będzie protestowało w kraju ponad czterysta trzydzieści tysięcy osób niezgadzających się z decyzją Trybunału. Dwa dni później przez Warszawę przejdzie liczący ponad sto tysięcy osób marsz, który w pewnym momencie ruszy ulicą Marszałkowską w kierunku Żoliborza. Na twarzach kobiet widać złość i determinację. Wiele z nich twierdzi, że nie przypuszczało, że na początku drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku w kraju należącym do Unii Europejskiej będzie musiało walczyć o swoje prawa. Tak jak czyniła to prawie sto lat wcześniej kobieta, którą można uznać za jedną z najważniejszych prekursorek feminizmu w Polsce.
Stanisław Lem, Jacek Kuroń, Janusz Korczak, Magdalena Abakanowicz, Maria Skłodowska-Curie, Ludwik Hirszfeld, Bronisław Malinowski, Rafał Lemkin, ksiądz Jan Zieja, Ignacy Jan Paderewski.
Jerzy Owsiak, Ludwik Zamenhof, Irena Krzywicka, Juliusz Mieroszewski, Henryk Tomaszewski, Jerzy Grotowski, Michał Sokolnicki, Andrzej Wajda, Janina Ochojska, Jan Kulczyk.
Prekursorzy.
Dwadzieścia wizji lepszego świata. Irena Krzywicka.
W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, na dziewięćdziesiąt lat przed tym, jak przez ulicę Marszałkowską przeszły protesty kobiet, to miejsce wyglądało dość nowocześnie. Od tysiąc dziewięćset ósmego roku środkiem ulicy przejeżdżały już elektryczne tramwaje, a pod numerem sto czternastym od tysiąc dziewięćset trzeciego roku działało pierwsze kino w stolicy. Zmianom technologicznym nie towarzyszyły jednak w Polsce duże zmiany społeczne. Choć kobiety pozbyły się gorsetów, ich rola wciąż była ściśle określona.
Na ten stan rzeczy nie godziła się Irena Krzywicka, jedna z najbardziej wyrazistych postaci okresu międzywojennego. Z Agatą Tuszyńską, biografką, pisarką, znawczynią teatru, autorką książek o Irenie Krzywickiej, rozmawia Anna Dudzińska.
Pani Agato, pani miała nieprawdopodobne wręcz szczęście, by poznać ją osobiście w podparyskiej miejscowości, w której mieszkała. I tak sobie myślę, że to ma niezwykłe znaczenie dla stylu opowieści o jej życiu. Chciałabym, żeby pani nam namalowała taki obraz, ten pierwszy moment, kiedy zobaczyła Irenę Krzywicką.
Przede wszystkim warto powiedzieć, że ja znalazłam się, zaistniałam w jej życiu dlatego, że ona już traciła wzrok i po prostu nie była w stanie sama napisać swoich wspomnień. Miała bardzo dużo notatek, fragmentów uprzednio nagrywanych i chodziło o to, żeby ona jeszcze raz to nagrała i przy moim udziale, żebyśmy ułożyły tę opowieść. Ja bardzo dobrze pamiętam pierwszą wizytę w Bures-sur-Yvette, to jest miejscowość podparyska, do której długo się jedzie pociągiem. Potem Andrzej, syn, wprowadził mnie do pokoju matki. To była bardzo piękna willa z takim przeszklonym oknem. Irena nie była w domu, tylko była w ogrodzie. Siedziała wyprostowana, miała chustkę zawiązaną z tyłu. Bardzo była taka hmm, władcza w swojej postawie. Andrzej przedstawił mnie, że to właśnie jestem ja, która będę z nią teraz rozmawiać kilka tygodni, a nawet miesięcy, żeby opowiedziała mi historię swojego życia. Ja byłam wówczas bardzo młoda i prawie w pierwszym zdaniu Irena Krzywicka zapytała mnie o moje życie erotyczne. Jak ono wygląda, czy mam chłopaka, jak to się dzieje, co o tym wiem i tak dalej, i tak dalej. Byłam tak speszona i tak przestraszona, jednocześnie tak nauczona szacunku do starszych, że zaczęłam jej odpowiadać na te pytania. Ja nigdy nikomu w ten sposób się nie spowiadałam z tej sfery mojego życia. Zresztą, gdy teraz o tym myślę, myślę sobie, że niewiele miałam tak naprawdę do powiedzenia. Dzisiaj to ja bym z Ireną Krzywicką porozmawiała. Ale to jest ważne, ponieważ ona była osobą bardzo bezpośrednią, osobą, dla której nie istniało żadne tabu. Ona mogła rozmawiać o wszystkim i z każdym. I jeszcze była niezwykle ciekawska. I niczemu się nie dziwiła. Myślę sobie, że ta ciekawość świata i drugiego człowieka, jednocześnie podejście do niego bez żadnych uprzedzeń, Były istotą jej patrzenia na świat, jej stosunku do życia i tego, że mogła walczyć tak naprawdę o coś, co nie było oczywiste. Te prawa kobiet były w powijakach. Zresztą oni z Boyem, z Tadeuszem Boyem Żeleńskim, z którym była parą, co też jest dość niezwykłe jak na owe czasy, była żoną Jerzego Krzywickiego, syna wielkiego Ludwika i kochanką, przyjaciółką Tadeusza Boya-Żeleńskiego, wówczas już postaci bardzo znanej i wybitnej, tłumacza, recenzenta teatralnego, lekarza z pierwszego zawodu i takiego maître à penser dla niej.
I kochanką.
Jeszcze warto chyba dodać, co mnie wówczas interesowało i nadal ciekawi, on był od niej starszy o dwadzieścia pięć lat. Był to szczególny, szczególna relacja młodej kobiety i dojrzałego mężczyzny mistrza.
Boj zjawił się w moim życiu w bardzo nieodpowiednim momencie. Wypłynęliśmy z Jerzym, zdawało się, na spokojne wody rodzinnego życia, z uroczym synkiem, pieniędzmi, które nagle poczęły się nam sypać na głowę. I w takiej chwili burza, piorun, miłość niepotrzebna, trudna, powikłana, bo musiały w niej uczestniczyć postronne osoby. Jerzy nigdy mnie nie pytał, co mnie łączy z Boyem, skąd i kiedy wracam. Bardzo go za to szanowałam. Sytuacja nie była dla niego łatwa, bo ja z kolei nie nadawałam się do roli zdradzającej żony i nie kryłam się z moją przyjaźnią. Cała Warszawa o tym wiedziała. Mimo przerw w stosunkach z jednym czy drugim, jeżeli mam być szczera sama przed sobą, widzę, że kochałam ich obu, każdego inaczej, że w gruncie rzeczy te dwa uczucia nie kolidowały ze sobą. Mogło i może to ludzi gorszyć, ale taka była prawda. Jerzy to był sojusznik życiowy, stary i niezawodny przyjaciel, ojciec mego dziecka, ważny członek rodziny. Boj to był mistrz, olśnienie, wielkie napięcie zmysłowe. Także z jednej strony byłam głęboko usatysfakcjonowana, mając tych dwóch mężów, co tu kryć. Z drugiej byłam bardzo nieszczęśliwa i niezadowolona z siebie, pozostając pod naciskiem przyjętych pojęć. Chciałam dodać i obyczajów, ale nie. Każda prawie z moich znajomych kobiet miała takie podwójne stosunki, nie mówiąc już o mężczyznach. Tyle, że się z tym kryły. Ja zaś, gwiżdżąc na opinię, chodziłam i pokazywałam się z Boyem. Niech sobie ludzie myślą, co im się podoba.
Ta jej walka u boku Boya Żeleńskiego o prawa kobiet odbywała się też w takiej aurze pewnego jednak skandalu. Oczywiście nie dla wszystkich. Warszawa Wiadomości Literackich i Ziemiańskiej nie gorszyła się tego rodzaju układami męsko-damskimi, natomiast inni, owszem, ci sami inni, którzy tak krytykowali tę parę za to, co usiłowali zrobić dla kobiet. Życie świadome, możliwość usuwania ciąży, poradnie świadomego macierzyństwa, które oni oboje i jeszcze kilkoro lekarzy, głównie kobiety, choć nie tylko, był tam jeszcze doktor Rubinraut, zakładali w roku trzydziestym pierwszym. Kościół wrzał. Niechętni im ludzie mówili, że Wiadomości Literackie, gdzie wprowadzili taką stronę, gdzie propagowali świadome macierzyństwo, mówili, że to są wiadomości ginekologiczne. Ona sama napisała pierwszą powieść pod tytułem Pierwsza krew. Stąd nawet Lechoń. Jej kolega poeta mówił, Krzywicka, tfu, ona ma krew na rękach. Potem pisała książki właśnie o sekrecie kobiety, o, o miłości, o stosunku do własnego ciała i o tym, że nie widzi powodu, dla którego kobieta ma robić inny użytek ze własnego ciała niż mężczyzna. Dlaczego mężczyzna może mieć kochanki i to jest tolerowane w tamtym społeczeństwie, a kobieta od razu jest nazywana brzydkim słowem.
Czyli u niej tożsame było to, co pisała, co myślała, z tym, jak żyła.
To prawda, była ona jednak postacią złożoną, ponieważ pamiętam, że kiedy rozmawiałam z nią już bardzo późno, pod koniec życia i po tych wszystkich opowieściach właśnie o podwójnej miłości, o rozdarciu, o przygodach, które miała w latach dwudziestych i trzydziestych, już będąc zamężną. I później. Ona miała również dwójkę dzieci z, ze swoim mężem Jerzym Krzywickim. Kiedy zadałam jej pytanie, co jest w życiu najważniejsze, ona nie powiedziała, że miłość. I kiedy zapytałam ją, jaka z jej ról była rolą, w której się spełniała najlepiej, powiedziała, że rola matki. To też była osoba, podobnie jak Boy, dla której najważniejsza była wiedza, edukacja, wykształcenie. Uważała, że jeśli będzie się kształcić ludzi, to oni będą lepsi, będą bardziej rozumieli swoje życie i potrafili się w nim odnaleźć. I wtedy ta zaściankowość straszliwa, która panuje nadal w naszym pięknym kraju, będzie mogła być oświecona przez naukę. Ale Co też jest bardzo ciekawe, ona walczyła o te kobiety, zakładała poradnie, pisała o tym, jak należy traktować swoje ciało, co jest dla niego dobre, ale nie wszystkim kobietom to się podobało. I ona mi mówiła, że przecież te kobiety przez lata patrzyły na świat przez okulary, które wcisnęli im na nos mężczyźni.
Ale może też trochę i matki.
Tak, tak, rzeczywiście nie każda matka była oświeconą nauczycielką jak Felicja Barbanel, to prawda. Czyli nie wszystkim kobietom to się również podobało. Jako reportażystka sądowa relacjonowała proces Rity Gorgonowej oskarżonej o, o zabójstwo Lusi.
Musimy tutaj powiedzieć, dlaczego Rita, ta guwernantka, w ogóle przed sądem stanęła. Dlaczego ten proces się rozpoczął.
Oskarżona została o zabójstwo swojej pasierbicy, siedemnastoletniej dziewczyny. Oczywiście było jasne, że zrobiła to kochanka, czyli kobieta, guwernantka, która opiekuje się dziećmi tego mężczyzny. Krzywicka bardzo dokładnie opowiada, relacjonując ten proces, o niechęci wobec obcego. Ona nie była Polką, ona była kobietą w cudzym słowie upadłą, ponieważ przedtem miała męża we Lwowie, który ją porzucił, musiała potem zarabiać na siebie różnymi sposobami, tak jak potrafiła. Czyli w kobietę bardzo łatwo jest rzucić kamieniem. To jest zresztą przykład z tamtych lat trzydziestych, ale i z innych lat okolicznych, bardzo charakterystyczny. Kobieta bez mężczyzny mało znaczy, kobieta bez męża, który nadaje jej status, jest gorsza i bardzo łatwo ją zniszczyć.
Szerokim półkręgiem siedzi wysoki trybunał. Składa się ze znacznej liczby panów dorosłych, powiedzmy nawet dojrzałych. Dwunastu przysięgłych, trzech sędziów, dwóch prokuratorów, trzech obrońców, biegli, protokolanci, stenografowie. Pośród nich kobieta, zmartwiała i nieruchoma, bez krwi w twarzy, pocierająca czasem nerwowo dwa palce u dłoni. Nie wchodzę w tej chwili w sprawę winy czy niewinności Gorgonowej, ale muszę powiedzieć, że ta gromada triumfujących mężczyzn otaczających koliskiem złamaną kobietę jest widokiem niezmiernie przykrym. Jest optycznie prawie nie do wytrzymania. Jeżeli oczy moje nie mogą znieść tego widoku, wierzę im, musi tu być coś nie w porządku. Przywykliśmy widzieć kobiety wszędzie. Ich nieobecność tutaj, gdzie chodzi o los kobiety, jest niewłaściwa, jest niemal obrażająca.
Mamy tutaj postać obrończyni kobiet, obrończyni obcych, ale to nie wszystkie słabsze jednostki, słabsze osoby, za którymi się ujmowała. Są też i homoseksualiści, są przecież i więźniowie, są też kobiety w słabszym swoim czasie, czyli w okresie menstruacji.
Najbardziej.
Jest bardzo dużo tych podmiotów.
Tak, ona bar- jak najbardziej, ale są też dzieci. Są dzieci. Ona walczy o prawa dzieci do samoistnienia, do tego, że oni są osobnymi ludźmi. Ona też to widzi. Rzeczywiście homoseksualiści, rzeczywiście bardzo dużo pisze o menstruacji, co się nie podoba nie tylko Lechoniowi, ale także kobietom to się nie bardzo podobało. Nie wszystkim, ale rzeczywiście Krzywicka była osobą obcesową, nieco arogancką, bardzo silną w prezentowaniu swojego zdania i swoich poglądów, co jednym się podobało, a innych odstraszało, ale przynajmniej była słyszalna. Myślę, że w tamtym czasie tej dulszczyzny totalnej, ją porównywano zresztą z Zapolską, mówiąc, że ośmieliła się powiedzieć tamta, że kobieta ma kolana, a ta nosi sztandar ze spódnicy, czy też macha czerwonymi majtkami. Ale w tamtym społeczeństwie, gdzie była duchota, gdzie te gorsety dopiero zaczynano zdejmować, gdzie sukienki dopiero zaczynano skracać, Krzywicka ostrzygła się modnie na krótko w dwudziestym ósmym roku. Wszystko się dzieje bardzo późno, ale się dzieje. I była postacią wówczas popularną, co też jest bardzo ważne. I kiedy robi, zapytywały Wiadomości Literackie, kogo by umieszczono w Akademii Literatury, gdyby taka powstała, Krzywicka była na czwartym miejscu jako kobieta, chociaż przecież jej dzieło literackie nie jest tak wybitne. To też trzeba powiedzieć. Ona nie stworzyła powieści, które przetrwałyby próbę czasu. Natomiast jej myślenie, jej idee, jej sposób obrony słabszych. Co jeszcze? Zwierzęta. Ona kochała zwierzęta i być może gdyby miała wybrać jedną powieść, czy też książkę fikcji, którą ona stworzyła, to byłoby Mieszane Towarzystwo. To byłyby opowieści o zwierzętach właśnie, o kotach, o psach, o wiewiórce, o jeżu, o wszystkich tych istotach, które otaczały ją w jej domu w Podkowie Leśnej i które ona kochała i traktowała jak no właśnie inne istoty nadające sens naszemu życiu.
Ja z Ireną Krzywicką tak naprawdę rozmawiałam głównie o tym, co się działo przed wojną, właśnie o jej walce, o jej odwadze. O tym rozmawiałyśmy do wyznań gorszycielki. Natomiast to, co się stało po wojnie, ja już napisałam bez udziału samej Ireny Krzywickiej, ale to nie znaczy, że to jest mniej ciekawe. Po prostu ta postać wyjątkowa przed wojną musiała sobie radzić w rzeczywistości powojennej Polski, co nie było łatwe. Zważywszy, że została sama, ponieważ zginął i Boy, i Krzywicki, została sama z matką, z jednym już tylko synem, który zaczął straszliwie chorować. I znowu musiała sobie poradzić. I to było takie motto Ireny Krzywickiej, że w życiu trzeba sobie poradzić. Musisz sobie poradzić, ona do mnie mówiła. I mówiła jeszcze, że ten Bóg, w którego nie wierzę, stara się sprawdzić, ile ja jeszcze zdołam wytrzymać. I proszę, wytrzymała do dziewięćdziesiątki piątki, co prawda już nie w Polsce, na emigracji, ale ciągle ciekawa innych i ciekawa świata. I to było strasznie ważne. Dzięki temu była młoda.
Co ona robiłaby teraz, w tej Polsce, lata dziewięćdziesiąte, w czasie których pani z nią rozmawiała? No, sytuacja w naszym kraju była inna. Wydawało się, że wszystko zmierza w zupełnie innym kierunku. Co w tej chwili powiedziałaby Polsce Irena Krzywicka?
No myślę, że w tej chwili byłaby Irena Krzywicka jako babka, czy też prababka dzisiejszych feministek i kobiet idących w marszach z czarnymi parasolkami, stanęłaby na ich czele i krzyczałaby to samo. Walczyłaby, myśląc sobie, jak to się stało, że te moje <laughs> wysiłki nie przyniosły żadnego rezultatu. Przecież chodzi o to, że musimy mieć możliwość stanowienia o sobie samych. Jesteśmy takimi samymi członkiniami, obywatelkami tego kraju, jak ci faceci w spodniach. Więc myślę, że tupałaby nogami najgłośniej jakby mogła i że chodziłabym na te marsze, mimo że potem chodziła już z białą laską, ale mogłaby tą laską wymachiwać i mówić: pozwólcie żyć innym tak, jak chcą. I miałaby tutaj niestety bardzo dużo do roboty i nie wiem, czy to jest taka optymistyczna klamra naszej rozmowy, ale na pewno byłaby tą, która chodzi, demonstruje, krzyczy. Głos miała donośny, laskę miała białą, można by ją przyczernić i jako parasol także świetnie by służyła.
Blokujemy wszystko, co przed Uliczki, ulice i ronda! Stan epidemii.
Cywilizacja męska, doprowadziwszy samą siebie do absurdu, przygotowała wszystko, aby sama się zniszczyć. Podobna do owego maniaka samobójcy, który zażył truciznę i powiesił się nad rzeką, przygotowała sobie z całą sumiennością i pedantyzmem wszystkie środki zagłady. Wykazała niemałą pomysłowość w zabijaniu ludzi, dużo fantazji w torturowaniu, wiele sprytu w organizowaniu tego widowiska. Przeprowadziła piętnaście lat temu próbę generalną. Ulepszyła to i owo. A teraz stop! Wracajcie do waszej Walhalli, głupi dziecinni bogowie dotychczasowego świata. Czas zamknąć was tam na klucz. Któż was ratował zawsze, gdyście się uwikłali w nonsensowną sytuację bez wyjścia? Do kogoście się zwracali o pomoc, radę i oparcie, gdy zawiodła wasza rzekoma siła? Kto zdrowym rozsądkiem rozbijał zwały waszych potwornych głupstw? Czyż nie kobieta?
W historii Polski nigdy nie protestowało tak wiele kobiet, jak w drugiej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. I nigdy ruchy feministyczne nie miały tak wiele pracy. Wydaje się, że gdy w dwa tysiące szesnastym roku powstawał ogólnopolski strajk kobiet, rządzący nie spodziewali się, jak dużą siłę mają kobiety w Polsce. Gdy po wyroku Trybunału wyszły na ulice niemal wszystkich polskich miast, ich głos był słyszany nie tylko w Polsce.
Defiance on the streets. Polish women ignoring lockdown rules for the second night in a row to protest a court ruling to make all abortions illegal, except in the case of rape, incest, or a threat to the mother's life.
La mobilitazione in Polonia a difesa del diritto all'aborto non si ferma nonostante l'invito del primo ministro a restare a casa per limitare il rischio di contagio. Così da una decina di giorni, da quando la Corte Costituzionale ha approvato le nuove regole sull'aborto che mettono fuori legge l'interruzione di gravidanza.
En Pologne, pays de tradition catholique, la Cour constitutionnelle s'est alignée l'an dernier à la politique du gouvernement populiste du président Andrzej Duda, en déclarant les I V G pour malformation fœtale inconstitutionnelles.
Chociaż Irena Krzywicka była ateistką i nie wierzyła, że jest nam cokolwiek pisane po śmierci, ja chcę wierzyć, że może gdzieś, z daleka, jedna z najsławniejszych polskich feministek obserwowała kobiety protestujące w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku.
Chcę wierzyć, że widziała rząd policyjnych aut podczas blokady mostu Dębnickiego w Krakowie dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego roku i jestem pewien, że poruszyłaby ją piosenka, którą wykonała oświetlana policyjnymi kogutami Maja Luksenberg. Utwór, do którego słowa napisała Łaja Szkło, stał się hymnem dla tamtych protestów i dla wszystkich ludzi walczących o prawa kobiet w Polsce.
Pewnego czwartku polski trybunał chciał przejąć moje ciało, twoje ciało, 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 ciało. Pewnego czwartku polski trybunał wyrzekł nam wojnę w biały dzień. Więc jeśli nie chcesz swojemu ciału powiedzieć ciało, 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 to weź transparent, jak inne siostry, i swój bunt po ulicy nieś. Niech płonie nasz gniew w tysiącach gardeł, co krzyczą dość ofiarom, dość ofiarom, wara od nas wiaro, jesteśmy wolne, jesteśmy równe i świat usłyszy naszą pieśń. Kochana siostro, ty zakrzycz głośno, jebany rządzie ciao, teka ciao, patriarchacie ciao, kochana siostro, niech jutro niesie o obalonym rządzie wieść.